Cześć, hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z United Eleven. Mam dla was przeprosiny w sumie, bo miałem nagrać odcinek w poniedziałek. Niestety nie udało mi się go nagrać, gdyż mój program stwierdził, że nie ponagrywa mi głosu i się usunęło. Także to jest pierwsza rzecz, którą was przepraszam, ale rekompensuję to rekompensuję oczywiście w nawiasie, że dzisiaj wrzucę dwa odcinki z tej gry. Druga rzecz jest taka, iż przepraszam was również za to, że w ostatnim odcinku muzyka była po prostu za głośna i nie słyszeliście mojego komentarza. Tymczasem możemy sobie już przejść do wyników i podsumowania ostatniego sezonu w tej najgorszej lidze. Jak widzicie, wygraliśmy ją bezproblemowo. Graliśmy z jakimiś randomowymi jaśkami. Zawodnikiem sezonu został Diego Costa, natomiast najwięcej asyst uzbierał Cesc Fabregas. Dostaliśmy 31 900 coinsów. Ok, rozpoczyna się kolejna liga, już tutaj możemy sobie sprawdzić wyniki meczów. Z czego dobrze pamiętam, również będziemy liderem. Oczywiście proste wygrane 6-0. Super strzelec Diego Costa, super asystent Cesc Fabregas już szaleją. Dostaliśmy trochę pieniążków. Przeczytamy sobie odpowiedzi od zawodników, które oczywiście będą jak najbardziej pozytywne. Co teraz? Co teraz? Dobrze, poczytamy sobie te wiadomości. Teraz przejdziemy do następnej rzeczy, czyli do naszego obecnego składu. Jak widzicie, jest on zbudowany w większej części już zawodników Ligi Angielskiej, oprócz lewej pomocy, prawej pomocy, prawej obrony i środka i bramki. Natomiast widzicie, trafiłem ostatnio Vincenta Kompany'ego na środek obrony, także już pierwsza gwiazda, taka mega gwiazda z paczki zawitała do naszej ekipy. Także brakuje nam tylko tych kilku pozycji. Obronę również mamy w większości z Barclays Premier League, czyli szczęście w tych paczkach niewątpliwie jest. Mógłbym zamienić Eika na Flanagana, gdyż Flanagan jest delikatnie lepszy, ale jednak zgranie zdecydowanie jest po stronie Eika. Chcę, żeby on był podporą Galaxy Kids na następne sezony. Jak widzicie, teraz trzymamy się dobrze, bezproblemowo prowadzimy w lidze. Diego Costa jest drugim strzelcem, nieco mnie tym zasmucił ten Haris Seferovic, zawodnik Frankfurt. Natomiast tutaj Diego Costa i Fabregas, jeśli chodzi o asysty, najlepsi i oceny również. Jest również czterech zawodników w drużynie sezonu. Ok, w tym odcinku będzie jeszcze taki mini pack opening. Mini, no bo wydałem chyba 60 tysięcy tych pointsów. Także możemy zaczynać. Pierwszym zawodnikiem, którego trafimy w dzisiejszym odcinku, będzie Będzie nim, uwaga, i mamy Kampla. Dobry traf, aczkolwiek nie z BPL. Williamson, zawodnik z BPL, kolejny, jak mówiłem, mamy szczęście. Brady, w końcu lewy pomocnik do naszej ekipy z Barclays Premier League. Jest dobrze. Suare, lewy obrońca również z BPL, tu jakiś André, to Jasiek, to kolejny Jasiek. I Wojtek Szczęsny, mamy już następnego bramkarza Galaxy Kids, także jest dobrze, jest dobrze. Ja zaraz sobie jeszcze ten nasz skład odpowiednio uporządkuję i dzisiaj jeszcze sobie się widzimy, dzisiaj nagram kolejny odcinek, w którym już będzie nowy skład. Nagrywam to w czwartek, czyli już prawie tydzień po. Ale okej, jeśli chcecie zagrać, to oczywiście Was zapraszam, nick Marin Ps4, tak jak nick na YouTubie, więc bardzo Was zapraszam do wspólnej gry. Tymczasem się z Wami żegnam, zostawiajcie łapki, suby. Dzięki, narka.